Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag siódmym odcinku nagram dla was na premierę odcinka grę pod tytułem Tenis Arena. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Muszy, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Hejdana Podłoga Białego, pozdrawiam Hejkat Blade, pozdrawiam Alberto Kondzici Malena Kłukach, pozdrawiam Samka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Gnuta, pozdrawiam Kseju, pozdrawiam Cichutki Uwu, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Patryka Patyka 5929, pozdrawiam Brykijeta z Mostu, pozdrawiam Destruktor Narządów Płciowych, pozdrawiam Horneta, pozdrawiam Mepunio, pozdrawiam ZZHGOT, pozdrawiam A2026, pozdrawiam Dziadek Szymona, pozdrawiam Bojakę Horseman, pozdrawiam Domino Live'a, pozdrawiam Antka Gamesa, pozdrawiam Hawken 5233, pozdrawiam Masku, pozdrawiam Bartasa 5322, pozdrawiam Bartiego, pozdrawiam Bezimiennego, pozdrawiam Policja Posting, pozdrawiam Hardkorowy Wacek Kiwi, pozdrawiam Kelu, pozdrawiam Naxa, pozdrawiam Trolla, pozdrawiam Hubercika, Wykrecika WWA i pozdrawiam Ramireza 95 i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz szybki mecz zagramy sobie. Oby był wygrany i będzie wszystko ok. Czy to będzie pierwszy mecz, to się dowiemy. Może ciężki rywal to jest. O, nie doszedł do tego, a zawsze dochodził. Bardzo dobrze. Też do tego nie doszedł. Patrzcie, skubany nie dochodzi. No do tego już niestety doszedł. No tutaj point dla Ksawerego.
Nie, za późno. Out. Tego to mi akurat szkoda, że nie trafiłem. I tego też mi szkoda, że nie trafiłem. Na następne może trafię. Też nie trafiłem. I przełamanie dla Ksawerego. Bardzo dobrze. 4-3. Może jeszcze wyrównam. Może jeszcze wyrównam albo i nawet przełamię. No, tego też mi szkoda, bo też była dobra piłka na skontrolowanie, a tu klops.
No naprawdę.
Niestety, piłka meczowa dla Ksawerego.
Kiedyś to było jak
Dobrze, siatka.
było takich wysokości. Powiedzieli, że
Bardzo dobrze, 6-5. Czy jeszcze mnie stać na zremisowanie albo i nawet przełamanie? Zobaczymy, bo jak nie, to trudno. Dobrze, out. Byle żeby teraz się pomylił. Ale wątpię, żeby się pomylił.
20,
Pomylił się, super.
50.
Teraz musi się na stówę pomylić. Nie, nie pomylił się. A ja nie trafiłem.
I co najgorsze, jeśli kurde
Jeszcze do tego doszedł skubany. Akurat teraz musiał mnie pokonać. No niestety. Blisko byłem. Blisko. A następny rywal pewnie będzie mocniejszy niż ten tutaj. Niby do 7 punktów się to zalicza, a już czuję, że to trochę ponoszą mnie emocje. No, tego to już na pewno pokonam. O nie! I koniec. 2-0. Przełamanie. Bardzo dobrze. To już musiałem trafić. <clears throat> 2-1 przegrywam. No i niedobrze, niedobrze. Mogłem do tego spokojnie dobiec.
Dobrze, 3-2. Jest ci jeszcze jakieś światełko nadziei, że coś tutaj mogę mu zrobić.
No dobra.
Aj, out, dobrze, dobrze.
Ja chyba miała posadzone ziemniaki i paprykę.
Jest! Niesamowity punkt, zobaczcie.
No ja już nie wiem, to już na chwilę.
4-3.
To
Dobrze, akurat w sam narożnik trafiłem. Myślałem, że to out, a ja w sam narożnik trafiłem. Jogi Jogi przegrywa ze mną 5-3. No, 4-5. Jeszcze on nie odpuszcza. A już mam dwie piłki na mecz. Dobrze! Też widziałem, że do tego doszedł, ale nie odebrał. I koniec! Wygrywam to spotkanie w jakże zaskakującym stylu. I to by było na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag siódmego odcinka z Tenis Areny, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, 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 mordy, miłego dnia wam życzę. Nara, elo.